Siemanko moi drodzy, z tej strony Jankes. Wczoraj dałem taką informację na Snapie, abyście zadawali pytania, a ja wybiorę jedno spośród wszystkich i nagram tutaj materiał. A dotyczyło ono tutaj okresu masowego, w co bardziej lepiej iść, w tłuszcze czy w węglowodany. Dlatego dzisiaj postanowiłem nagrać ten materiał, bo dosyć ciekawe to jest. No i zapewne wiele osób popełnia tutaj błąd, także lecimy. Jeżeli chodzi, może najpierw przejdę o tłuszcze. O tłuszcze mam na myśli tutaj dietę tłuszczową. Jeżeli chodzi o nią, uważam, że nie ma możliwości zbudowania masy mięśniowej na diecie tłuszczowej. Mówię po prostu to wprost. Już przerobiłem to ze swoimi podopiecznymi, konsultowałem się z innymi zawodnikami, który, którzy robili formę na zawody na diecie, na diecie tłuszczowej. Redukcja, super sprawa, okres masowy niestety nieudolny. Jeżeli nie dostarczymy tutaj środków farmakologicznych z zewnątrz i to w du-, dosyć dużych dawkach i różnorodnych, po prostu nie jesteśmy w stanie zbudować na diecie tłuszczowej masy. Trudno. Mówię jak jest po prostu. Może są jakieś przypadki, ale ja już to przerobiłem, tak jak mówię, ze swoimi podopiecznymi, z zawodnikami się konsultowałem, nie da się. Więc jeżeli chodzi o typową dietę tłuszczową, no, no way, masy nie zbudujecie na tej diecie. Jeżeli chodzi teraz o budowanie na węglowodanach, uważam, że jest to jedna z najlepszych form. Jeżeli nie macie tutaj problemów z glukozą, z insuliną, ładujcie węglowodany, zwiększajcie. To jest tak naprawdę jeden z najlepszych makroskładników do budowania masy mięśniowej. Ja już się o tym przekonałem u siebie, u swoich podopiecznych, których praktycznie wszystkich prowadzę w ten sposób. Są wyjątki, ale osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent idziemy zawsze w węglowodany. I teraz tak, po okresie redukcji zazwyczaj te tłuszcze mamy dosyć nisko. Nisko. Jeżeli chodzi o osoby trenujące rekreacyjnie, nie startujące w zawodach, uważam taki tłuszcz za minimum zero i pół grama na kilogram masy ciała. Poniżej tego poziomu nie schodzimy totalnie. Nie ma sensu tutaj rozwalać sobie całego układu hormonalnego. zero i pół grama na kilogram to jest minimum. Jeżeli mówimy teraz o wejściu na okres masowy, po-, polecam zwiększyć to do zero przecinek osiem grama na kilogram masy ciała. To jest według mnie taka optymalna liczba tłuszczu. Zatrzymujemy się na tym etapie i idziemy teraz w węglowodany. Jeżeli kal-, nasza podstawowa kaloryka wynosi około dwa i pół tysiąca kalorii, to jest takie nasze zero. Na redukcji szy-, zeszliśmy do tysiąca ośmiuset na przykład, tysiąc osiemset kalorii, to pierwsze dołożenie jest do dwóch i pół tysiąca z samych węglowodanów, bo rozumiem, że białka nie ruszamy tutaj, czy w okresie masowym, czy w okresie redukcji białko zawsze trzymamy na stałym poziomie. Węglowodany dokładamy do tych dwóch i pół tysiąca, może być to nawet osiemset kalorii. Uwierzcie mi, że was to nie zaleje. Wpłynie to mega pozytywnie na organizm i zaczniecie w końcu budować tą masę mięśniową. Jeżeli będziecie to odwlekać, dokładać stopniowo po dwieście trzysta kalorii na takim deficycie, uwierzcie mi, że zajeżdżacie dalej organizm. Nie zaczniecie budować masy mięśniowej, tylko dalej będziecie go zamęczać tą redukcją, bo jesteście cały czas w ujemnym bilansie kalorycznym. Także dokładamy do tego swojego zera, czyli do dwóch i pół węglowodany. I teraz tak, pierwsze trzy zwiększenia kalorii idą z węglowodanów, czyli kolejne tak samo węglowodany, kolejne tak samo węglowodany i dopiero czwarte, nasze tutaj czwarty wzrost kalorii idzie z tłuszczy. I wtedy polecam dodać około zero przecinek cztery grama na kilogram tutaj tłuszczu. Wtedy już będzie około jeden dwa w naszej diecie. I potem znowu dokładamy węglowodany. Około dwóch, trzech nadwyżek idzie z węglowodanów. Do momentu, do którego już będziemy te posiłki mieć naprawdę objętościowe, będziemy się czuć tutaj syci, wtedy już zwiększamy tłuszcze. Już nie idziemy bardziej węglowodany, bo nie przejemy tego. Jest taka nasza granica, gdzie możemy to ładnie wpychać, a nie ma co na siłę tego jedzenia ładować. Wtedy podbijamy tłuszczami, kaloryka idzie do góry, masę budujemy dalej. Węglowodany, jak wspomniałem na początku, uważam, że to jest najlepsza forma. Ja na swoim przypadku może opowiem. Zacząłem w sposób tutaj, tak jak wam opowiedziałem, zwiększałem węglowodany. W śniadaniu miałem też i to dosyć sporą ilość. Teraz jeżeli ktoś ma problemy, jest ospały po śniadaniu, ma problemy tutaj właśnie z glukozą, z insuliną, wtedy no te śniadania niestety, ale trzeba prowadzić białkowo-tłuszczowe. Ale jeżeli nie macie takiego problemu, nie róbcie tego, nie wprowadzajcie tych śniadań białkowo-tłuszczowych, bo uwierzcie mi, że to jest beznadziejne. Lepiej zbudujecie tą masę na węglach. Jak będą w śniadaniu białko, węgle i tłuszcz. Ja do, po, do momentu, kiedyś spożywałem takie śniadania, a miałem w śniadaniu około stu pięćdziesięciu gramów węglowodanów, mega ta masa mi wchodziła, była cały czas dobrej jakości, suchutko. W momencie, kiedy zacząłem mieć, no zacząłem mieć, mam od zawsze problemy właśnie z tą insuliną, skacze mi ten cukier, robię się ospały, postanowiłem zmienić na te śniadania białkowo-tłuszczowe. Chodzą pogłoski, że bardzo wpły-, dobrze wpływają tu na, tutaj na nas, dobrze się czujemy, ta masa mięśniowa też powinna lepiej tutaj przebiegać. No niestety na swoim przypadku zauważyłem, że wcale tak nie jest. Wręcz przeciwnie, jeżeli chodzi o ten okres masowy, przeszedłem na te dłuższe. Ta sylwetka, jak dla mnie, z moich obserwacji zaczy-, zaczynała się pogarszać. Budowałem tą masę mięśniową, ale nie wyglądało to już tak, jak na węglach. Także jak, jeżeli chodzi o moje zdanie całościowe na tutaj na temat białko, yy, węgle, tłuszcze w okresie masowym, zdecydowanie stawiajcie na węgle. Mega wysoko te węgle, tłuszcze na przyzwoitym poziomie. I tak samo jak robicie redukcję, zejdźcie najpierw z tłuszczy, a węgle trzymajcie cały czas wysoko. Uwierzcie mi, że tak samo tutaj w okresie redukcji zostawicie jak najwięcej masy mięśniowej. Będziecie cały czas chodzili nabici. Nie będzie tego zjazdu takiego, że będziecie się czuli jak flak, że tak powiem.
Węgle podstawa. Pamiętajcie, zapamiętajcie, wprowadźcie i teraz jak będziecie budowali masę mięśniową, wybierajcie węgle. Tłuszcze na przyzwoitym poziomie, ale węgle podstawa. Piona.